Szczęść Boże, żadnej karty nie dałem, a nie, Rudigera dałem do składu. No mam nowy, fajny środek obrony, ale niestety zabrakło czegoś sensowniejszego, jak jakieś te Di Marie, te sprawy. A może bym kogoś kupił? Może ten Angel Di Maria? Pokażę tego Di Marię. sto tysięcy osiemdziesiąt, on jest w fioletowej wersji, aha. A masz L W? Aha, nie masz. Ej, no on nie kosztuje piętnaście ka, po co wy mnie oszukujecie? dwadzieścia tysięcy monet, Angel Di Maria. Że Angel Di Maria to jest jeden z tych piłkarzy, któremu w genach było zapisane kiedyś przyjście do Barcelony, ale nigdy tam nie trafił. Prawda czy nie? Ja tak zawsze uważałem, nie? Że ten gościu był stworzony, żeby przyjść do Barcelony. Kurwa, w Realu grał, a nie trafił nigdy do Barcelony. Nie, jednak nie, tak nie gramy. A bo ten Białas tu w ogóle zgranie mi zabiera całkowite. Xavi? Xavi. Zobaczymy. No on ma tylko biegać i kopać, to nie jest jakieś wymagające, okej? Szachtar Donieck. Daj mi ten monitorek bliżej, bo ja nie widzę moich piłkarzy. Ej, ale gameplay nie jest zły, panowie. Oni tylko trolują w tym menu, a tu widzę, że gameplay dojechał bardzo. Di Maria! Aaaa, Insunul, Angel Di Maria, Colt. To jest to. Tego skrzydłowego potrzebowaliśmy właśnie. Mam wrażenie, że przywilej korzyści w tej grze jest zdecydowanie za długi. Serio. Oni to powinni skrócić jakoś, to nie powinno aż tak działać. Oj, ojej. Ej, ciekawe, czy te białasy się będą bazować do lobby, czy mimo wszystko nie, przez te zadania. Mam nadzieję, że będą. Di Maria! Ojej, jak to się w ogóle chyba fineska nie wczytała. Drogba! Di Maria dwa zero. Nice. Di Maria? Di Maria! Hat-trick w czternaście! I kolega nie wyjdzie do lobby. Nie, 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 nie. Gramy do końca, uczciwie. Po nagrody. Angel? Właśnie zabraliśmy temu koledze player picka dziewięć trzy plus La Liga. Ekscytacja bardzo duża. Taktyka jest na Instagramie od sześciu miesięcy, taka sama, do cztery jeden dwa jeden dwa, nie, do cztery dwa jeden trzy. Witam, Benio. Gramy, gramy. Man City Esports z Kusanowym na stoperze. <laughs> A, pofrunął Dawid De Gea, ale to jest najlepszy bramkarz w grze, no to on czasami powinien coś obronić, prawda? Jest Dembele czy nie? Dembele. Ej, ale tu nie ma krycia! Patryk Vieira, brawo, brawo! Dawid De Gea. Ale mi oddał. Ale mi oddał. Drogba! Jeszcze czerwona dla bramkarza. Didier. Po krótkim? Mhm. Trzy. Trzy w trzydzieści. Oj. Oj. O! Ho, ho! Ousmane Dembele. Ale to był żenujący finishing. Babaluga najlepszy? Jare Litmanen i Nazario w nieskończonej ewolucji. To chyba nie tak miało wyglądać. <gasps> Patrz! Że nikt go nie kryje w polu karnym, on stoi sam. Angel. Jest! <laughs> Angel Di Maria jest taki broken.
Didier Drogba, ale ole ole. Dobra, jest dwa dwa. Ej, no co jest? Wkręcisz mi? Nie wkręcisz. Jak Yann Sommer od Rafini to wjebał. sześć pięć w strzałach, prowadzenie, no ale za strzały to nam nikt jeszcze zwycięstwa nie dał. Damy Doué na boisko. Tak jest! Didier Drogba! O, close. Gdybyś grał cztery cztery dwa, a nie jak teraz trzy czwarte ludzi cztery dwa jeden trzy, to byś miał pozycję. To prawda. Ale po co wszystkich oszukiwać dookoła i udawać, skoro cztery dwa jeden trzy to jest jedyna metaformacja w tej grze, którą się powinno grać. Ewa Pajor w to cię. Ole, Ruud dał bolazo. Opa! Franek Ribery! Oj, one v one. Jak z Brazylią, lobikiem! Na zwycięstwo Copa Ameryki. Pamiętam ten mecz. Jakby to było wczoraj. A na poprawkę. Po zbiórce. Frank Ribery. Dembele, jakiś speed boostik, o właśnie. Tego potrzebujemy od ciebie, dobra? Ale przełożył, fajnie. Dembil! Ej, skąd on ma czerwonego kundę? Oxlade wysyłał z pół godziny temu, że już niby jest kontrakt. Angel, ole ma gaz, wow. Ej, zajebiste to było. A to bramkarz przejmuje to, nie? <laughs> No co to? <laughs> Co to był za pomysł? On wyszedł jak Szczęsny na baldę. Jest, ale się pięknie obraca Angel. Ja pierdolka! Ruud Gullit z marzeniami. Yes, sir. Harder. No jak? Jeden z trzech La Liga dziewięć trzy plus player pick. Rączki w górę. Rafinha, Lamine Yamal. Pomarzenia, panowie, pomarzenia, od lewej pomarzenia. Robert Lewandowski, czerwony. Nie. Nie kobiety, to no jest Liga F, faktycznie. Julian Alvarez. No i co myślimy o tym? Jak mi on zjebie choć jedną sytuację. On ma finezję i low drivena. I on naprawdę może być zajebisty. Jeszcze ma Incisive pasa. Skład rywala? R K S Radomiak Radom. Robert Lewandowski debiut.
Po, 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 Anka Lewandowska! Fajnie chodzi piłka. Piłka chodzi fajnie, Angel. Przesunięty, ale Angel ma to gdzieś. Ole dał pułapkę, już kolega wnerwiony. A tu Czawiula, jaka piłka do... Ale to musi być przyjęcie. Ale to mnie bal, bo trzymałem sprint od razu jak taki goryl. Robercik, Franek Ribery, dopiero teraz to skumałem, co ja tutaj stworzyłem za ekipazo. Jeszcze tylko Arena Robena jej brakuje. Ariena Bobena. Niepalący! To było trochę upokarzające. Upokarzające jest też to, że kolega dostaje piątkę, ale akurat zgubił przycisk start na padzie. Nie wiem, czy to było... Wow, Kataloniarz! Witamy, witamy serdecznie. Angel? Fall in love. Ole gaz. O, to było upokarzające, Angel. Do bazy. Piczek za osiem winów. Jak pierwszy dał Roberta, to teraz to chyba będzie już Vinicius, co najmniej. dziewięć trzy plus, jeden z trzech. Rączki na pokład. Dajcie, dajcie, dajcie jakąś siekierkę, no. Puh. Juan Garcia, dziewięć cztery. Kompromitacja. Ewa Pajor, nie, no co to jest? No nie, no i kto? To lewy ława? Trzy mecze i ława? Dziękujemy mu za przygodę. Fede Valverde czerwony. Bardzo klimatyczne to jest. Snajper dla Ewy. Nie no, jaki snajper. I nie mam znowu zgrania w drużynie. Chłopaki się nie dogadują. Burn. Beckenbauer. Wow, gościu trafił Sona, co jest? O kurwa, ale ma gaz. Ahaha! Ewa Pajor! Serduszko dla wszystkich prywatnych mamusiek. Ja skradłam niebo. Ja pierdolę, patrz jakim ty jesteś inwalidą. Co to było teraz? Robert Lewandowski! Turu, turururu. Ale! Ale! Ha! Haha, Colt. Ginola dziewięć cztery, ale to jest rzadka. No i dostał taki kurwa bażant Hansen od razu. dziewięć sześć. A ja uczciwy gracz. Tydzień w tydzień Chocobonso w nos. Robert Lewandowski! Elegancko. Gol. <laughs> <laughs> Ale chamski faul, Van Dijk, ty cieciu malinowy. Robert Lewandowski. Podejście z nicza. Pu. Uuuu, ale! A, spi... Robert Janowski. No i sympatyczny dziadzia. Siódemka. O, okulary. Pacho Bastoni, Matuidi first owner. Lewandowski, orzeł polski. To mi się podoba. Nico Williams, there you go. O cię pierunie. Thierry Henry mi zrobił tajskie ruchy. To był najgorszy defense w historii prawdopodobnie. A, sorry, nie widziałem imprezy. Pedriego ma first owner. Di Maria! Yes! Pereto. Aha, nie było offside'u, czarnoskóry zgubił. Kto to? Bramkarz? No! Ja! Zajebista interwencja! Gratulacje! Kto to był? Patrzo, no i wypier... No i dziękujemy za kadencję w zespole. Ref. Ha! Kego lazał. Ale nie chciał mu po... I to i tak wpadło, a jestem wieprzem. Oj. Naj, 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 ten driven w bramkarza. Który to już raz dostaje takiego gola dzisiaj. Nico, there you go! Lizbońska Benfica, Vicario dziewięć sześć. O, Bonmati. Vini, ale to jest kupione wszystko. Bonmati kupiona, Vini kupiona. To jest jakiś tryhard. Skopmy mu dupsko. Nico Williams, pędź koniu! Ja, bada, bada. Shoot. Ajaj. Robciu, ale się bujnął. Autentycznie FUT Champions ten weekend, panowie, to jest symulator bronienia Thierry'ego Henry. Na tym się kończy rozgrywka. Dosłownie. Angel Di Maria. Wszyscy team grają i wszyscy robią to samo. Speed boostik i low driven. Oj! Lewandowska! Aj, z miejsca, z miejsca i tak była moc ponętna, ale może ponowienie? Oj, nie ma, Vicario. No, a ten Vicario był szybszy niż moi skrzydłowi. O, widziałeś Roberta, jak tam zatańczył na tej futbolówce? Tak, pyk, pyk, pyk. Nie! Chyba się trafił wielki poddany, który uznał, że nie wyjdzie z meczu, bo robi zadania. Dziękujemy mu za walkę. Let's go, boys! Odobert! On trzymał tego Odoberta tyle czasu?
Yes! Numero nine! Robert! Robert! Najważniejsza część dnia. Nagrody. Grało się przyjemnie, grało się fajnie. Nagrody. <laughs> Nagrody na pieprzoną La Ligę, panowie. O, tu są dodatkowe dwa chyba. To są nieprawdopodobne nagrody, naprawdę. I ja pierdzielę! Cztery ple... Pięć player picków! Panowie, pięć player picków! dziewięćdziesiąt trzy plus jeden z pięciu. Od lewej. Złote to jest takie smyranie się, takie minimalistyczne smyru smyru na badylu. Patryk Ujiharo, witamy serdecznie. Bęk! O wow! Dało fajnie, uczciwie, lojalnie. No i teraz zaczynamy wielki rejs! Wielki rejs! Oj, koniec rejsu! Isco jest bardzo źle. Alvarez, nie, rywali nie chcemy. Pęk! Jest! Graham Caroline Hansen! Ale start! Ale start! Zajebiście! Czerwonka! Elegancko! Za Di Marię! Pierwszy skład! Karuzelę napędź! Nie, znowu rywale! Na Ewa Paj się mamy! Next! Boski Isco! Iago Aspas, oj nie! I Niguś? Pedri! Tak jest! Tak jest! Pedrula! Fantastycznie! Jest obłędnie, ale zwycięstwo! Pedrula! Następny! Jeszcze trzy! Ja to jeszcze laminek! Pęk! Oj nie! U. P! Pau Cubarsi! Małe zwycięstwo! Fede Valverde czerwony! Witam serdecznie! Rudiger czerwony! Up to you! Pęk! Ona battle, ale El Clasico! No fajny jest, potężny. Będę robił pułapkę offside'ową w każdym ataku. Następny! Ba. Robert Lewandowski! Witamy serdecznie! Bo! Borisa! Na. Iago Aspas, nie ten kierunek! Kurwa, Robert! Kto to jest? Ukradła cieszynkę Robertusiowi. A, Julian Alvarez! Julian Alvarez! Bierzemy Imade. Bęk. Iago Aspas. Nie. Next. Rodrigo de Paul, żołnierz Messiego. Bang. Jest, Jules Koundé! Jest, jest, jest! Ale będzie mieć linka z Pedrulą, Cubarsi. Perfect link na prawej stronie boiska. Joan Garcia i laścik czerwony. Ona battle! Nie, nie, Żul. Coś fantastycznego, naprawdę. Najlepsza nagroda w tym sezonie. Pedrula dziewięć sześć. Ale jest seksowny. Jeszcze był jakiś łobuz? A, nie, ta z Atletico. To palion pies. A Hansen! Jeszcze była Hansen. Zapomniałem, zapomniałem, sorry. Boca Evo za piętnaście zero. Popaczuszk. Ja pierdziule, ale będą rage quity trzaskane, jak zobaczą tyle pików.
To jest Van de Ven chyba! Oj, to jest Van de Ven! Kur... Super gra! osiem pięć razy trzydzieści. O, o! Karuzela! Bramkarz! Dunderschnitzel! I teraz Van de Ven wywołany do tablicy, tak, z marszu. Nie. Bentancur! Fajne to? Five star, five star. Ale defense. To jest Harry. Co tu robi Harry? Harry Kane! Ponętna! O! Uuu. Ponętny Alex Baena. A, bo to wymienny, no to nie, na co ja liczę? Ojej, ojej. Dwa razy dziewięćdziesiątka. Na S T! I Iago Aspas! dziewięć trzy i więcej! Góra! Góra mocno, Mariusz, góra! Jak w dwa tysiące czwartym po najmocniejszego mężczyznę na świecie. Kobieta. Bo co, bo on fioletowy jest, to gorszy. To pomyłka tutaj nastała. Teraz już wiem, nie? Będę wiedział na przyszłość. Do ikony dziewięć dwa i więcej. Daleko do dziewięć trzy, ale dziewięć dwa też parę razy widziałem pana Nazario, okej? On tutaj bywa czasami. Ta koleżanka wolałbym, żeby raczej nie bywała u nas co weekend, a niestety wpada. Następny. O, shit. Kółko kobiecej dobroci. No i laścik. To było obrzydliwe. Ale trzy tocy od razu bierzemy z zaskoczenia. Kto to jest? To jest Pau Cubarsi albo Inigo Martinez. dziewięć trzy i więcej, tak czy siak. No, Pau. Daj jakiegoś kolegę fajnego. Pęk, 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 kobietę mi dajesz. Żółwika sobie zbili boscy kataloniarze. A, shit. Została paka z jedenastoma tocami i paka z gwarancją dziewięć cztery plus. Żeby znowu to nie musiała być ostatnia deska ratunku, okej? Bardzo bym chciał, żeby to nie musiała być ostatnia deska ratunku. Sztuk jedenaście. Kto tym razem? Na kamie! Kurna, ale tragedia, nie! Ona ma bardzo mało! Chyba z dziewięć cztery! To jest żenada! dziewięć cztery Weir, a za nią! Nie, Fedziula! jedenaście łobuzów i Fedziula! Jakiś laminek, ten, pararara. Thibaut Courtois! Bo zabrakło budżetu na paczkę, no. Let's go, buddies! Żeby to było warto, no bo znowu zostaniemy z dziesięcioma tysiącami na cały tydzień wrażeń. Naprawdę, to nie jest ponętny budżet, nie? Kunde? Kunde to jest? Nie. Tak, tak, Jules Koundé! No! Daj jakiegoś duetazo! dziewięć cztery Żul! Piątka zbita z Jamalem! Obracamy! Kto to jest?
A, co oni dali za ewolucję? Za tyle zwycięstw. Powinno być coś fantastycznego. Zaraz sobie zrobię kundę dziewięćdziesiąt osiem. Klubowa legenda? Mogę sobie wjebać herb na Big Roma? To jest Evo za piętnaście zero! Big Rom z koronką! Wow, ale się postarali. Damn! Zacznij ewolucję. Okej, okej. Załóżmy, że to było tego warte. Ewa Pajor ewentualnie jeszcze może nadzorować lewą stronę boiska. Ale Nico Williams to jest niemalże jak nasz chłopak. Jeszcze Balde wyjdzie, tak. I tu bym potrzebował Inigo Martineza. Wojciech Szczęsny został przepalony dawno temu. Nie otwierał tych paczek, już bym sobie ją kupił, ale no wiadomo, że z paczki jest trzy razy lepsze jak z rynku, nie?